Kto wie? <laughs> Tak. Kto wie, co to są walentynki?
Walentynki to jest takie coś, że, że są walentynkowe kartki.
A po co te kartki walentynkowe? Po co się daje kartki walentynkowe?
Ja wiem.
Żeby
Żeby...
komuś było miło?
Tak.
To czyli już wiemy, co to są walentynki, a powiedzcie, kto obchodzi walentynki? Kto obchodzi taki dzień?
Nie wiem, i walentynki to są takie jak, jak zabawa.
A może to zakochani obchodzą walentynki?
Nie.
Nie. Co to są walentynki?
To są takie serca.
Serca. A dlaczego, dlaczego komuś się daje te serca?
Bo to jest dzień miłości.
Dzień miłości. A kto obchodzi walentynki?
Zakochani.
Zakochani. A kto to są zakochani?
A ktoś, kto się w kimś zakochał. Zakochani to, to, to on, to
Po czym poznać, że ktoś jest zakochany? Ci, co obchodzą walentynki?
po miłości.
Po miłości. Kto to są zakochani?
E, zakochani to są e, takie, ja też, że ktoś się gotuli. Zakochani to są to rodzice i tatusi. I ma tak.
Tatuś i mama? Kto to jest zakochany?
Tata.
A dobra, inne pytanie. A co to jest randka?
Tam się tańczy.
Tańczy się na randce?
Tak, to tańczy się na randce.
A powiedzcie mi, na walentynki zakochani dają sobie prezenty?
Nie, za choinkę!
Kto wie? Kto wie, czy zakochani na walentynki dają sobie prezenty?
Dają sobie prezenty, ale y, y, pod choinkę.
A jakie mogą być prezenty?
Miśki, zabawki, autka.
Mhm. Powiedzcie mi, co to jest ślub?
Ślub to tam się tańczy. I daje się buziaka po ślubie.
Co... A co to jest małżeństwo? Kto wie, co to jest małżeństwo?
Małżeństwo to, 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 to się daje kwiaty pa, e, os, pani jakiej.
Czy małżeństwo to jest mąż i żona?
To się kocha i całuje.
Po czym poznać, że ktoś jest małżeństwem, że jest mężem i żoną? Co mąż i żona ma, na przykład na, na ręku?
Dziecko.
A co jeszcze?
Pierścionek.
Pierścionek? A to jest taki specjalny pierścionek. Jak się nazywa taki pierścionek, który ma mąż i żona?
Obrączka. A mój tutaj mama też ma obrączkę. I, mo- i moja mama i tata też.
A jak wygląda taka obrączka?
Jest taka złota na palec.
A ty kiedyś byś chciała mieć taką obrączkę?
Moja mama ma, ma kilka takich obrączek.
Co to znaczy, że ktoś kogoś kocha? Ktoś się w kimś zakocha. Co to może znaczyć?
Mogą się tulić, no i buziaki dawać.
I wtedy wiadomo, że ktoś kogoś kocha, tak?
Tak.
Co wtedy mówi do takiej osoby?
Kwiaty jeszcze są.
Daje się kwiaty?
No, na walentynki. Prezent. Y, buziacki. Czekoladki. Ciasteczka.
Kto jeszcze by zrobił serduszko walentynkowe i dla kogo?
Dla mojego brata. Dla mamy.
A może jeszcze dla kogoś?
Dla taty.
Co? I komu byś zrobił takie serduszko? Powiedz, serduszko.
Tatusiowi. Tatusiowi wyzdrowiłem.
Dla kogo ty zrobisz serduszko walentynkowe?
Y, dla jakiejś ładnej.
Dziewczyny?
Dla jakiejś ładnej dziewczyny.
Jest tutaj jakaś taka ładna?
Nie, ale mogę znaleźć. Ale dla pani Agnieszki. Ja dam dla pani Agnieszki. Można znaleźć jakąś kartkę i wyciąć serce. Ja zrobię dla mamy, dla taty, dla siostry.
Wiecie coś o polityce? Kto to są politycy?
Nie.
Nie?
Nie.
Nic a nic?
Nic a nic.
A w telewizji?
Nic a nic.
W telewizji nie widzieliście nigdy polityków?
Ja widziałam, ale w bajce, jak ktoś tam y, mówili polityki przez mikrofon.
A jak oni wyglądają?
Ładnie są ubrani.
Czyli?
Albo jak dziewczyny są, to y, mają y, kolczyki ładne i ładnie są pomalowani na ustach. Czerwony kolor. Ma manitur.
Garnitur ma, tak? Co jeszcze? Jak wygląda taki polityk? Kto wie? Kto widział w telewizji polityka?
W bajce był taki potwór, to ja go widziałam w bajce Scooby-Doo.
A jak się nazywa prezydent w Bolesławcu, wiecie?
Piotr Roman.
Piotr Roman.
A skąd wiesz takie rzeczy?
Mhm.
Gdzie to słyszałeś? W telewizji może?
Tak.
Tak, on rządzi miastem.
A kiedy jest karnawał?
Karnawał jest, jest luty, a karnawał to jest taka zabawa.
I co się robi na tej zabawie?
Tańczyć, śpiewa i, i, i się przebiera. Że można tańczyć i śpiewać. Karnawał to jest taka zabawa.
Tam jest głośna muzyka i, i takie kropki, co wszędzie latają.
A powiedzcie mi, czy w waszym przedszkolu już był karnawał?
Nie.
Nie, dopiero jutro będzie.
By... Jutro będzie. Znowu będzie. Ja się przebiorę w, dru- w drugą sukienkę Belli.
Czyli będziesz królewną.
E? Ja się, ja się przebieram za, za królową lodu. I, ma, I na sukience mam takie gwiazdy. Ja się zabieram za królową lodu i za śniegu i za mrozu.
Jak taka królewna się nazywa?
E, Elza. Za Batmana.
Jak wygląda taki strój Batmana?
E, z maską.
Ma rogi.
Ty za kogo się przebierzesz?
Y, za policjanta. Z czapką.
Masz taki strój?
Nie pożyczę od przebieralni dzisiaj.
Ale, ale, my, ale my dzisiaj już kupimy nasz, ale mój stół jest już w sklepie.
Jaki strój?
Pszczółkę. A ja za Ninjago się zabiorę.
Jak wygląda taki ninja?
E, ja się zabiorę za e, o takiego czerwonego, bo ja widziałem, oglądałem takiego ninja i czerwony to ma taki ogień. Ja się przebiorę za ninja czarnego i będę miał miecz. Będę miał założoną opaskę i będę miał miecz w tym, w tej opasce. To jest taki miecz drewniany. Ja się z- przebiorę za klauna. Mam buty, strój, cały, ale nie mam jeszcze tego nosa. Przebrany za bohatera i będę miał taki znak. Na pirata. Ja będę miał spodnie, będę miał. Tylko miał tu na oku.
Mamy pirata, mamy klauna, mamy ninja. Jak wyglądają zabawy karnawałowe dorosłych? Tak samo jak wasze w przedszkolu, czy nie?
Nie.
A czym się różnią? Jak?
Tak.
Duże ubrania. I taka sukienka. Taka niebieska, różowa albo czerwona. Na karnawawie jak mogą się rodzice całować, no i tulić i mogą sobie dawać kokardki i mogą rysować sobie serduszka i mężczyźni mają takie guziki z białą koszulką. Jak kto nie ma, to może mieć taką w paski.
A krawaty też noszą?
Też mogą nosić. A kto nie ma krawata, to może wziąć taką muszkę. Jak moja mama była mała, to się przebrała za, za księżniczkę.
A za Batmana się przebierają? Dorośli też?
Tak.
Widziałeś?
Tak.
Bo ja zobaczyłam i chciałam za człowieka skałę, ale, ale to jest za duże dla mnie.
Kuba Silicz. Madzia.
Nazywam się Maciek Plewa.
Gabrysia Krzan. Julia Bącek. Zosia Biżek. Kuba Sulik. Nazywam się Kuba Fuławka. Na imię mam Paweł Róże. Mam na imię Hania. Nikolas. Nazywam się Kuba.
Jak masz na imię?
Andrzej Punik. Patryk Kołcio. Laura.
Laura, ślicznie.
Ja też mam mikrofon.
No piękne, no.